W jednym z pierwszych odcinków naszego cyklu przybliżyliśmy strukturę i uzbrojenie powietrznego komponentu japońskich sił samoobrony. Dzisiaj przyszła pora na omówienie drugiego z najważniejszych elementów tej formacji, czyli komponentu wojsk lądowych. Japonia to dzisiaj trzecia gospodarka na świecie, ustępująca jedynie Stanom Zjednoczonym i Chińskiej Republice Ludowej. Jej produkt narodowy brutto wyniósł w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym sześć przecinek jedenaście biliona dolarów, co przekładało się na jeden z najwyższych na świecie przychodów na głowę mieszkańca. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku populacja Wysp Japońskich wynosiła sto dwadzieścia pięć i pół miliona ludzi, zamieszkujących terytorium o łącznej powierzchni niemal trzystu osiemdziesięciu kilometrów kwadratowych. Jest ono bardzo specyficzne, ponieważ składają się na nie cztery duże i niemal siedem tysięcy mniejszych, często górzystych wysp, rozsianych od Pacyfiku po Tajwan. Japonia nie posiada lądowych sąsiadów, jednak w jej rejonie swoje strefy wpływów mają trzy największe światowe mocarstwa: Chiny, Rosja i Stany Zjednoczone. Ważnymi sąsiadami Japończyków są także obydwie Koree na zachodzie, a na południu Tajwan. Wszystkie te państwa są z różnych powodów przyczyną do niepokojów Tokio. W związku z tym Japonia wdrożyła program rozbudowy swoich sił samoobrony, które coraz bardziej zaczynają przypominać konwencjonalne, klasyczne siły zbrojne, ukierunkowaną nie tylko na operacje defensywne, ale także na systemy ofensywne, zdolne do dokonywania uderzenia wyprzedzającego. Japońskie siły samoobrony są stosunkowo liczne, mimo że ich budżet stanowi niewielki odsetek japońskiego P K B. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przewidziano na obronność jedynie jeden przecinek jeden procent japońskiego produktu krajowego brutto, ale i tak dało to równowartość pięćdziesięciu czterech przecinek jeden miliarda dolarów. Dało to Japonii miejsce w ścisłej światowej czołówce. W opartych na zaciągu ochotniczym japońskich siłach samoobrony służy dzisiaj ćwierć miliona żołnierzy, z czego w wojskach lądowych sto pięćdziesiąt tysięcy. Ta ostatnia liczba może zostać łatwo podniesiona do niemal dwustu tysięcy poprzez powołanie do służby czterdziestu sześciu tysięcy żołnierzy rezerwy. Pod dowództwo komponentu lądowego z siedzibą w Tokio w dzielnicy Nerima podlega pięć armii: północna, północno-wschodnia, wschodnia, centralna i zachodnia.
Obszarem odpowiedzialności Armii Północnej z dowództwem w Sapporo jest położona na północy Wielka Wyspa Hokkaido. W skład Armii Północnej wchodzą dwie najsilniejsze dywizje, druga piechoty zmotoryzowanej i siódma pancerna oraz dwie brygady piechoty zmotoryzowanej, piąta i jedenasta. Japońskie jednostki mają organizację pułkową. Trzon drugiej dywizji piechoty zmotoryzowanej stanowią trzy pułki piechoty zmotoryzowanej, pułk pancerny i pułk artylerii, plus batalion obrony powietrznej, eskadra śmigłowców transportowych, batalion inżynieryjny, pułk logistyczny i pomniejsze pododdziały. Z kolei trzon siódmej Dywizji Pancernej stanowią trzy pułki pancerne, jeden piechoty zmechanizowanej i jeden artylerii, a japońskie brygady piechoty mają po trzy pułki piechoty zmotoryzowanej po batalionie pancernym i batalionie artylerii, plus pododdziały pomocnicze. Warto podkreślić, że każda brygada, podobnie jak dywizje, posiada przyporządkowany dywizjon lekkich śmigłowców transportowych. Każda z wymienionych jednostek ma obszar odpowiedzialności, jeśli chodzi o obronę części wyspy Hokkaido. Poza tym w skład Armii Północnej wchodzi Brygada Obrony Powietrznej z dwiema grupami uzbrojonymi w pociski Hawk i jedną baterią wyposażoną w bezzałogowce, Brygada Inżynieryjna i Brygada Szkolna, trzy kompanie walki elektronicznej, dwa bataliony łączności, grupa lotnictwa armijnego z dwoma batalionami śmigłowców i liczne służby pomocnicze, w tym logistyczne, rozpoznawcze i obserwacji wybrzeża. Samodzielne są także jednostki strzegące wybrzeża i trzy plutony pocisków przeciwokrętowych, które zostałyby przerzucone w rejon zagrożony wrogim desantem. Dowództwo Armii Północno-Wschodniej ma siedzibę w Sendai, a jego obszar odpowiedzialności to północ wyspy Honsiu. W jej skład wchodzą dywizje piechoty zmotoryzowanej szósta i dziewiąta. Dziewiąta ma trzy pułki piechoty zmotoryzowanej i batalion pancerny, a szósta dwa pułki piechoty zmotoryzowanej i pułk szybkiego reagowania wyposażony między innymi w kołowe niszczyciele czołgów. Poza dwiema dywizjami Armia Północno-Wschodnia posiada także brygadę inżynieryjną, brygadę szkolną, jednostkę artylerii z pułkiem pocisków Ziemia-Ziemia i grupę obrony powietrznej oraz oddziały pomocnicze. Dowództwo Armii Wschodniej znajduje się w Asaka i posiada jedną dywizję piechoty lekkiej o numerze jeden z trzema pułkami piechoty i batalionem artylerii oraz trójpułkową dwunastą Brygadę Desantowo-Szturmową. Oprócz tego Armia Wschodnia, której zadaniem jest wyłącznie obrona Tokio, ma także brygadę inżynieryjną, brygadę szkolną, grupę artylerii obrony powietrznej oraz silny komponent lotnictwa armijnego z dwoma batalionami śmigłowców, jednym przeciwpancernym i drugim ciężkim transportowym. Dowództwo Armii Centralnej ma siedzibę w Itami i zakres odpowiedzialności dotyczący południowo-zachodniej wyspy Honsiu i całej wyspy Shikoku. Podlegają pod nie dwie trzypułkowe dywizje lekkie Trzecia z batalionem pancernym i batalionem artylerii i dziesiąta z batalionem rozpoznawczym i batalionem pancernym oraz pułkiem artylerii. Pod dowództwo Armii Centralnej podlegają też dwie brygady piechoty lekkiej, trzynasta i czternasta. Trzynasta brygada posiada trzy pułki piechoty zmotoryzowanej plus batalion pancerny, a czternasta pułk piechoty i pułk szybkiego reagowania. Poza tymi czterema wielkimi jednostkami Armia Centralna posiada własną grupę obrony powietrznej, grupę haubic ciągnionych, grupę awiacji wojsk lądowych, brygadę logistyczną i brygadę szkolną. Ostatnie dowództwo to dowództwo Armii Zachodniej z siedzibą w Kumamoto i odpowiedzialnością rozciągającą się na wyspy Kyushu, ale także liczne archipelagi mniejszych wysp na południu i południowym zachodzie, w tym tych znajdujących się w pobliżu Tajwanu. Pod dowództwo Armii Zachodniej podlegają czwarta Dywizja Piechoty Zmotoryzowanej z trzema pułkami piechoty i ósma Dywizja Lekka z dwoma pułkami piechoty i jednym szybkiego reagowania. Trzecią jednostką jest piętnasta Brygada Piechoty Lekkiej, rozmieszczona jako jedyna na Okinawie. Posiada ona pojedynczy pułk piechoty i pułk przeciwlotniczy z licznymi systemami obrony powietrznej, siły ochrony strategicznie ważnej bazy lotniczej Miyakojima, eskadrę średnich i ciężkich śmigłowców transportowych, batalion logistyczny i pomniejsze jednostki. Armia Zachodnia ma też poza tym Brygadę Obrony Powietrznej, inżynieryjną, szkolną, a także liczną grupę artylerii armijnej z pułkiem pocisków Ziemia-Woda, batalionem ciężkiej artylerii rakietowej M L R S i pułkiem stu pięćdziesięciu pięciu milimetrowych haubic. Armia Zachodnia ma też grupę lotnictwa armijnego z batalionem śmigłowców transportowych i batalionem śmigłowców przeciwpancernych. Poza jednostkami przyporządkowanymi do poszczególnych dowództw, bezpośrednio pod naczelne dowództwo podlegają jeszcze dwie brygady. Pierwszą jest pierwsza Brygada Aeromobilna, stacjonująca na co dzień w Funabashi, na południe od Tokio i stanowiąca jednostkę wojsk specjalnych z trzema batalionami piechoty i jednym artylerii. Druga niezależna jednostka to amfibijna Brygada Szybkiego Reagowania, również jednostka elitarna, stworzona w ostatnich latach w reakcji na zaostrzające się zagrożenie ze strony Chin i pojawiające się zagrożenie konfliktami terytorialnymi o poszczególne wyspy. Jednostka była tworzona w ostatnich latach i docelowo ma posiadać trzy pułki amfibijne plus bataliony rozpoznawczy, artylerii, inżynieryjny, bojowego lądowania i pododdziały pomocnicze. Założenia brygady amfibijnej są takie, że przejmie ona kontrolę nad spornymi wyspami i będzie w stanie na przykład uprzedzić atak przeciwnika, fortyfikując je zanim uderzy nieprzyjaciel. Brygada amfibijna dozbrojona w pociski Ziemia-powietrze, ziemia-woda we współpracy z nowoczesną japońską marynarką wojenną i lotnictwem będzie mogła następnie utrzymać terytorium. Nie jest wykluczone, że z czasem Japonia nie zacznie tworzyć kolejnych takich jednostek amfibijnych, które pod względem założeń można porównać z obecnie reformowaną amerykańską piechotą morską. Łącznie lądowy komponent japońskich sił samoobrony posiada dzisiaj dziewięć dywizji, w tym osiem piechoty i jedną pancerną oraz osiem brygad, w tym dwie samodzielne. Oprócz tego możemy wyszczególnić dziewięć kolejnych brygad wsparcia plus pomniejsze pododdziały. Szczególnie duże siły rozmieszczone są w ramach Armii Północnej z czterema i Armii Zachodniej i Centralnej z odpowiednio trzema i czterema jednostkami operacyjnymi. Cechą wspólną podległych im regionów jest relatywna bliskość do azjatyckich sąsiadów. W przypadku Armii Północnej jest to Rosja, a zachodniej Chin i zagrożonego przez nie Tajwanu. Lądowy element japońskich sił samoobrony nie jest zbyt liczny jak na możliwości finansowe i demograficzne państwa. Wynika to ze zmienianej dopiero pacyfistycznej konstytucji, niewielkiej liczby chętnych do służby, ale także położenia proporcjonalnie większego nacisku na inwestycje w marynarkę wojenną i siły powietrzne, co jest typową cechą państwa wyspiarskiego. Mimo to lądowy komponent sił samoobrony Japonii jest nowocześnie wyposażony, a jego uzbrojenie pochodzi w dużej mierze z krajowego przemysłu. Nawet jeżeli Japończycy zamawiają uzbrojenie zagranicznych wzorów, to zazwyczaj budują je potem na własnych liniach produkcyjnych, bądź przynajmniej montażowych. Wojska pancerne Japonii posiadają łącznie pięćset osiemdziesiąt czołgów, przy czym wszystkie są krajowego projektu i produkcji. Około stu z nich to jeden z najnowocześniejszych wozów na świecie, typ dziesięć, trzysta czterdzieści to relatywnie nowoczesne typ dziewięćdziesiąt, a sto czterdzieści to przestarzały typ siedemdziesiąt cztery. Japońska pięść pancerna jest ponadto wzmocniona około stu czterdziestu nowoczesnymi i intensywnie produkowanymi obecnie kołowymi czołgami typ szesnaście. Japończycy inwestują ostatnio w te ostatnie wozy ze względu na bogatą infrastrukturę drogową ich kraju, ale także niską nośność wielu mostów na terenie Japonii. Japońska piechota rusza do boju głównie na pokładzie transporterów opancerzonych. Są to dość sędziwe, budowane od lat siedemdziesiątych gąsienicowe transportery typ siedemdziesiąt trzy, których w służbie jest dzisiaj trzysta trzydzieści osiem, ale także znacznie nowocześniejsze od nich kołowe transportery opancerzone typ dziewięćdziesiąt sześć w liczbie trzystu sześćdziesięciu pięciu egzemplarzy i starsze kołowe typ dziewięćdziesiąt dwa, z których wiele to wersje specjalistyczne łączności i dowodzenia. Wyjątek stanowi pułk piechoty zmechanizowanej przydzielony do siódmej Dywizji Pancernej na Hokkaido, który eksploatuje niemal wszystkie z sześćdziesięciu ośmiu pozostałych w służbie bojowych wozów piechoty typ osiemdziesiąt dziewięć. Po środkach transportu można rozpoznać też łatwo żołnierzy Brygady Amfibijnej szybkiego reagowania wykorzystujących pięćdziesiąt dwa amerykańskie amfibie A A V siedem. Poza tym niecałym tysiącem opancerzonych wozów piechoty japońska piechota porusza się także wozami specjalistycznymi, w tym ponad setką kołowych wozów rozpoznawczych typ sto jedenaście plus czterdzieści wozów tego typu w wersji rozpoznania chemicznego. Popularny, jeśli chodzi o przerzut piechoty, jest także nowoczesny dwuosiowy pojazd opancerzony Komatsu L A V, który jest budowany od dwa tysiące osiemnastego roku i którego wprowadzono już do służby w około dwóch tysiącach egzemplarzy. Poza tym piechota japońska porusza się przy użyciu pojazdów nieopancerzonych, co sprawia, że wiele jej jednostek jest klasyfikowanych właśnie jako piechota lekka. Japońska artyleria liczy zaledwie czterysta luf, nie licząc moździerzy, w tym sto trzydzieści sześć z nich to nowoczesne stu pięćdziesięciopięciomilimetrowe armatohaubice samobieżne typ dziewięćdziesiąt dziewięć, a trzydzieści sześć to stare haubice samobieżne M sto dziesięć A dwa kalibru dwieście trzy milimetry. Do użytku są też wprowadzane pierwsze kołowe stu pięćdziesięciopięciomilimetrowe armatohaubice typ dziewiętnaście, zgodnie z filozofią przestawiania wojsk lądowych na lekką trakcję kołową. Pozostałą część artylerii stanowi dwieście dwadzieścia ciągnionych stu pięćdziesięciomilimetrowych haubic europejskich F H siedemdziesiąt. Uzupełnienie artylerii lufowej stanowi rakietowa w postaci sześćdziesięciu ciężkich dwustu dwudziestosiedmiomilimetrowych gąsienicowych wyrzutni rakietowych M dwieście siedemdziesiąt M L R S. Lądowy komponent sił samoobrony posiada ponad trzysta dwadzieścia systemów obrony przeciwlotniczej i powietrznej. Warstwę średniego zasięgu stanowi sto dwadzieścia starych wyrzutni systemów M I M dwadzieścia trzy B I-Hawk i czterdzieści trzy nowoczesne krajowe systemy typ trzy Chu-Sam. Do obrony używane są także wprowadzane dopiero systemy krótkiego zasięgu typ jedenaście Tansam i liczne stare typ osiemdziesiąt jeden, które korzenie mają jeszcze w latach sześćdziesiątych. Z systemów bardzo krótkiego zasięgu używane są samobieżne typ dziewięćdziesiąt trzy, a także Menpatsy Stinger i krajowe typ dziewięćdziesiąt jeden. Wojskom pancernym towarzyszą gąsienicowe wozy typ osiemdziesiąt siedem, każdy z dwiema trzydziestopięciomilimetrowymi armatami Oerlikona. System ten otrzymał pseudonim Guntank, co jest nawiązaniem do popularnej japońskiej serii science fiction Mobile Battlesuit Gundam. Ci, którzy ochrzcili tak samobieżny wóz przeciwlotniczy, uznali, że swoją robotyzacją przypomina on pancerze wspomagane z tego anime. Nie jest to jednak broń szczególnie zaawansowana, ponieważ nie posiada dodatkowego uzbrojenia w postaci rakietowych pocisków kierowanych, w przeciwieństwie do wielu odpowiedników na świecie.
Uzbrojenie przeciwpancerne japońskich piechurów stanowią trzy typy systemów kierowanych pocisków przeciwpancernych rodzimej produkcji. Są to lekkie Kawasaki typ jeden L M A T, używane głównie przez wojska powietrzno-desantowe, oraz cięższe typ osiemdziesiąt siedem i typ siedemdziesiąt dziewięć. Te ostatnie są bronią podwójnego użytku i mogą niszczyć także lądujące z morza jednostki i oddziały przeciwnika. Cięższą bronią do zwalczania desantów są posadowione na dwuosiowych samochodach taktycznych pociski C Z U M P M S i typ dziewięćdziesiąt sześć. One także są jednak systemami podwójnego zastosowania i mogą być wykorzystywane do zwalczania broni pancernej na lądzie. Japoński komponent lądowy szeroko wykorzystuje rozpoznawcze bezzałogowce klasy mini i niewielkie taktyczne, służące także do korygowania ognia artylerii. Są to amerykańskie Scan Eagle oraz cała rodzina maszyn produkcji i projektów japońskich, w tym stałopłaty i wiropłaty w układzie klasycznym G D X S jedenaście, G D X S dwanaście, F F O S, F F R S, Air Max, J U X S S jeden i J D X S H jeden. Ciekawym elementem lądowego komponentu sił samoobrony jest lotnictwo armijne, zgromadzone formalnie w ramach jednej brygady lotniczej, jednak rozsiane po poszczególnych armiach, dywizjach i brygadach. Japończycy wykorzystują w nim liczne konstrukcje amerykańskie, jednak budowane w dużej części na licencji w kraju. W eskadrach przeciwpancernych eksploatuje się jedną eskadrę złożoną z dwunastu A H sześćdziesiąt cztery D Apache, co nie jest zbyt imponujące, ale do tego w Japonii eksploatowanych jest także osiemdziesiąt osiem A H jeden S Cobra. Wszystkie maszyny bojowe zostały wyprodukowane w zakładach Fuji na licencji, a ich szeregi uzupełniają obecnie nowoczesne, lekkie rozpoznawczo-bojowe śmigłowce krajowego projektu Kawasaki O H jeden Ninja. Jest ich dzisiaj około czterdziestu egzemplarzy i powoli zastępują one setkę rozpoznawczych O H jeden D produkcji amerykańskiej. Japończycy mają też pięćdziesiąt osiem ciężkich śmigłowców transportowych Chinook, trzydzieści cztery Black Hawki i ponad sto trzydzieści U H jeden, które mają być zastąpione produkowanymi w Japonii śmigłowcami Bell czterysta dwanaście pod lokalnym oznaczeniem U H dwa produkcji Subaru. Pierwsza z tych maszyn ma być gotowa jeszcze w tym roku. Ciekawostką jest zakup przez Japonię eskadry czternastu V dwadzieścia dwa Osprey, których cztery już dostarczono i które mają zwiększyć zdolności do projekcji siły na zagrożone atakiem wyspy japońskie. Japońskie śmigłowce operują w ramach jednostek przydzielonych bezpośrednio do poszczególnych armii. Są to zwykle batalion przeciwpancerny i drugi ciężki transportowy. Pojedyncze eskadry operujące na śmigłowcach rozpoznawczych i lekkich transportowych U H jeden są też przydzielone poszczególnym dywizjom i brygadom.
Poza maszynami liniowymi do lotnictwa komponentu lądowego zakończono ostatnio wprowadzanie trzydziestu lekkich śmigłowców szkolnych Enstrom czterysta osiemdziesiąt, a do transportu V I P ów wojsko wykorzystuje trzy śmigłowce Super Puma. Jak widać, komponent lądowy Sił Samoobrony Japonii to formacja dość nowoczesna i oparta na rodzimym przemyśle obronnym, ale stosunkowo niewielka i skromnie uzbrojona, jak na budżet i możliwości trzeciej gospodarki świata. Blado wypada chociażby w porównaniu z potężnymi wojskami lądowymi omawianej przez nas niedawno Korei Południowej. Wynika to nie tylko z pacyfistycznej konstytucji, ale także wyspiarskiego charakteru państwa, które gro pieniędzy inwestuje w siły powietrzne i jedną z najlepszych na świecie marynarek wojennych. Dopiero po ich złamaniu przeciwnik mógłby marzyć o starciu się z komponentem lądowym na wyspach i nie wiadomo, jakimi siłami zdołałby po takiej bitwie w ogóle tam wylądować. Co innego, gdyby Japonia chciała dokonać projekcji siły poza swoimi najważniejszymi wyspami, na przykład na akwenach spornych albo w obronie Tajwanu. Wówczas od lat budowane z myślą o defensywie siły mogłyby się okazać niewystarczające, szczególnie jeśli wojna byłaby na dużą skalę. Stąd trwająca obecnie rozbudowa możliwości interwencyjnych komponentu lądowego, który nawet nieliczny, w oparciu o pozostałe komponenty sił samoobrony i zabezpieczyć bezpieczeństwo kraju kwitnącej wiśni. Bezpieczeństwo, które ostatnio zostało przedefiniowane z obrony samych tylko wysp do potrzeby przeprowadzania uderzeń wyprzedzających w razie zagrożenia czy pomocy Tajwanowi.